Witam was serdecznie, a dzisiaj oprowadzamy was o wio- po wiosce naszej. Y, To jest domek y, kolegi, to jest domek przyjaciela, to jest mój domek ogólnie, także idziemy dalej.
Nie no, żartuję.
Tutaj mamy w ogóle park i drzewo.
Będzie odcinek.
Tutaj mamy fontannę i jakieś randomowe żywopłoty. Tutaj mamy Happy Gasty, e, portal do Netheru, e, ten domek Kuby.
Mhm.
Tutaj mamy pomnik żaby.
Tak, dokładnie.
E, mamy McDonalda.
Tu mamy McDonalda. Tam mamy strażaka.
Tutaj obok mamy strażaka.
Oj, czekaj, musimy pokazać najważniejszą rzecz w naszej wiosce. Tu. Tu, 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 tu.
Oh my gosh.
Pampiapa.
O Boże. Ja tu ogólnie...
Domek Pampiapa.
Ja tu ogólnie dzisiaj zrobiłem lekki moment. No cóż.
Gdzie on? Co jest?
A! O Jezu, to bije! Dobra, idziemy dalej. No to ogólnie na strażaku skończyliśmy.
Nie, strażaka nie było. Tu jest strażak.
No jak nie było strażaka?
Aha, no to dobra, to jednak był strażak. Tu mamy zoologiczny.
I tutaj mamy zoologiczny. No czekaj.
No chodź.
Obok zoologicznego mamy szkołę, także jak skończymy, y, sk- jak y, skończą lekcję, to mogą iść do zoologicznego.
<laughs>
Y, Chodź da.
No tak, tak.
Dobra, Kubę zignorujmy.
Ja idę.
Tam mamy ogólnie takie jakby y, ten, no, no, y, jeziorko, o, jeziorko.
No ja?
Pływają sobie rybki, żaby. Y, tutaj mamy taki mościk, jak widać. No, on był dzisiaj budowany, także on najpiękniejszy nie jest. Tu są nasze skiny.
To na szybkości.
Tutaj mamy y, żabka, czyli nasz pierwszy sklep i ostatni w sumie. Y, Hos- hospital.
Nie ma jeszcze.
Szpital mamy nawet. Tutaj mamy tartak i kopalnia.
Której nigdy się nie używało. Nie używała.
A, R L. I tutaj mamy policję.
I polic policja. No, la policja.
Także ogólnie wszystkie y, służby zdrowia ratunkowe już mamy. I całą wioskę też mamy, także no.
Ja się chciałbym przekazać, żebyście obejrzeli, obejrzały, obejrzeli, yy, no i wszystkie formy oglądać. Żebyście oglądały, bo Minecraft się po pojawi. I jeszcze chcielibyśmy wam powiedzieć, że to wszystko, co zbudowaliśmy, to niestety było na Creative.
To jest na Creative.
Ale mam nadzieję, że wybaczycie, ale grać będziemy. I aha, jak będziemy coś budować na odcinku, to będziemy to surowce zbierać i będziemy to mieli nagrane.
No tak, od dzisiaj już robimy zbiory.
No odcinki będą tutaj.
No i ogólnie, i ogólnie wam zrobię taki spoiler, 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 spoiler.
Więc wyczekujcie. Mhm.
Netflix. Y, jedno słowo. Dobra, pa.